F jeden dwa tysiące szesnaście to bardzo udana gra, o czym możecie dowiedzieć się czytając recenzję na naszej stronie. Na taką ocenę składa się wiele czynników, wśród których, to już moim zdaniem, główną rolę odgrywa kompleksowe podejście do możliwości ustawień preferencji, tak mechaniki gry, wyścigów, jak i samych pojazdów. I tak, przed rozpoczęciem wyścigu musimy ocenić nasze możliwości i odpowiednio dostosować poziom trudności. Na ten składa się jednak cały szereg aspektów, wśród których inteligencja i umiejętności przeciwników to tylko wierzchołek góry lodowej. F jeden dwa tysiące szesnaście oferuje nam całą masę asyst, z których możemy korzystać, ale i zrezygnować całkowicie, zdając się wyłącznie na nasze umiejętności. Równie ważne dla poziomu symulacji, ale i naszych nerwów i cierpliwości jest ustawienie długości tak samego wyścigu, jak i sesji treningowych oraz kwalifikacyjnych. Wszak ponad pięćdziesiąt okrążeń, z których jedno trwa dwie minuty, to wyzwanie nie dla każdego fana wyścigu. Na szczęście można iść na skróty i skończyć po co najmniej pięciu okrążeniach. Są też opcje zapisu gry w trakcie przejazdu, czy możliwość zasymulowania reszty wyścigu, ale trzeba uważać, komputer nie przykłada się za nas zbytnio.
It's time to see how this result affects the Drivers' Championship.
To wszystko nie brzmi jeszcze tak źle i skomplikowanie. Dochodzimy jednak do ustawień naszej maszyny. Sprawa pierwsza, opony. Tutaj jest jeszcze w miarę prosto. Są zestawy na suchy i mokry tor. Różne opony mają też różną przyczepność i wytrzymałość. Zwykle te szybsze szybciej się też zużywają. Przed wyścigiem musimy też wybrać strategię wymiany opon w pit stopach. Częstsze zmiany to mniejsze ryzyko, ale przy rzadszych stracimy mniej czasu na torze. To też zależy od nas. Na samym końcu gratka dla domorosłych inżynierów, czyli zabawa w dokręcanie wszystkich śrubek w bolidzie. Ustalanie zbieżności kół, położenia skrzydła, mocy hamulców, ciśnienia w oponach i całej masy innych, mniej lub bardziej zrozumiałych dla mnie rzeczy. Oto F jeden dwa tysiące szesnaście w niemal pełnej krasie. Gdy już to wszystko ustawimy, ślęcząc na tym przez kilkanaście minut, nie pozostaje nic innego jak wyjechać na tor i modlitwa, by nie zniszczyć bolidu na pierwszym zakręcie. Koniec końców F jeden dwa tysiące szesnaście jawi się jako wyścigi dostosowane dla każdego, bo każdy może je ustawić pod własne preferencje i umiejętności, a jeśli miałbym się do czegoś przyczepić? No cóż, grafika na P C mogłaby być jeszcze nieco ładniejsza.
Okay, you've been pushing your luck on the track limits too much. We've been given a three-second penalty.